Cześć, z tej strony Łowca Pająków. W dzisiejszym materiale mam dla Was e, do zaprezentowania, e, będziemy sobie przekładać e, Poecilotherię metallikę do tego pojemnika, ale też to będzie taki materiał trochę z cyklu, jak sobie zrobić taki pojemnik, bo to jak widzicie nie jest gotowy taki, taka gotowa, nie wiem, jakaś tuba czy coś takiego e, stricte przygotowana pod pająka. To jest zwykły pojemnik na jakieś tam płatki, makaron, coś takiego, kupiony w zwykłym hipermarkecie. No i trzeba go sobie przystosować, przystosować go tak, bo na razie w czymś takim, no to trochę wiadomo, jest, pomijając, pomijając to, że to jest po prostu pusty pojemnik i trzeba jakiś tam wystrój zrobić, no to trzeba jeszcze zrobić by chociażby wentylację. No i właśnie z taką wentylacją, jaka moja jest metoda na robienie wentylacji w takim pojemniku? Trzeba sobie dobrze sobie sprawdzić, jaką wilgotność powinien mieć ptasznik. Ten ptasznik powinien mieć wilgotność na poziomie siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent. W skrócie powinien mieć ją większą. Co to oznacza dla nas w przypadku wentylacji? Powinno być raczej mniej niż więcej, żeby się ta wilgotność raczej utrzymywała. Co nie znaczy, że ma nie być tych otworów w ogóle, ponieważ może wtedy dojść do przypadku pleśnienia na dole, w sensie może pleśnienia podłoża, więc ta wentylacja powinna być taka też trochę wyważona, wymierzona. W związku z tym tutaj mam taki markerek i sobie zaznaczę, ile tej wentylacji mniej więcej powinno być. I ja sobie zrobię tak, zrobię sobie z, ze cztery jakieś otwory tutaj na dole, to chyba widać. Jakieś ze cztery otwory na górze. I tutaj na zakrywce podobnie zrobię sobie, będą ze cztery otwory z jednej strony i ze cztery otwory tutaj w dolnej części. I tak to sobie będzie wyglądać na chwilę obecną. Oczywiście tych otworów później mogę, mogę, jeśli dojdę do wniosku, że jednak mi się nie podoba, że jest, e, nie, jakby duże ryzyko, że może zacząć pleśnieć, to otwór zawsze można dorobić. Na przykład tutaj w zakrywce. Jednak ja na razie zrobię tylko tak, że tu są cztery, tu cztery. No i w tej górnej części jedna czwór, też jedna czwóreczka i tu w dolnej, żeby taki był e, luźny przepływ, taka cyrkulacja powietrza w pojemniku od dołu do góry sobie przepływał, przepływało powietrze przez cały pojemnik. No i teraz jak te dziury zrobić? Ja, nie, ja je będę robić ogólnie poza materiałem, bo nie mam tutaj jakby takiej możliwości, żeby to wszystko y, zrobić na, na widoku, ale biorę tak, że sobie mam taki, e, takie kleszczyki, tak, mm, i nimi chwytam sobie na przykład gwóźdź i po prostu wsadzam pod palnik gazowy, nagrzewam i gwoździem po prostu wypalam, wytapiam te otwory w pojemniku. Nie polecam wiercić, zwłaszcza jeśli macie niezbyt dobre wiertła i umiejętności z wierceniem, bo można łatwo takie pojemniki połamać, popękać, e, więc najlepiej jest je po prostu wypalać. Mogą być też to gwoździe, przy mniejszych pojemnikach to mogą być na przykład po prostu cyrkle. I wtedy nawet nie trzeba jakoś bardzo się bawić w palnik gazowy, można to zrobić na przykład po prostu nagrzewając cyrkiel zapalniczką, no ale jednak z racji tego, że gwóźdź jest co do zasady troszeczkę większy, no to bardziej preferuję w tym wypadku palnik gazowy. Znaczy ja mam po prostu kuchenkę gazową, więc, więc o to mi chodzi. Palnik gazowy też może być jakiś taki... Tak, w każdym razie to jest taka pierwsza część. Zaraz do Was jakoś tam niedługo wrócę i będziemy robić wystrój dla tego pająka w tym oto pojemniku. Także witam Was w kolejnej części materiału z przekładaniem ptasznika Poecilotheria metallica. Tak wyglądają wypalone otwory. Niech to autofokus złapie, zobaczymy, czy się uda wyłapać. W zakrywce są te cztery otworki wypalone. O, już się wyostrzyło. Tak, tak jak zaznaczałem sobie mniej więcej. No i w pudełku tak samo też są tu w górnej części i w tej dolnej też. Powinno być...
Ok. Powinno być ok. Więc zobaczymy. E, zobaczymy z czasem, czy będzie spełniać e, swoje zadanie. Teraz tak. Oczywiście, jak każdy pojemnik, trzeba e, wypełnić torfem, więc trochę torfu trzeba wrzucić. Trochę dość suchego tego torfu. O, jest naświnione. Już, dobra. Taki. Tak. Um, jeszcze teraz ten torf trzeba trochę zwilżyć. On jest suchy jak wiór. No to powinno wystarczyć. No i tak, za dużo tutaj nie będę dawać ozdób temu pająkowi. Um, ale weźmiemy sobie jakieś... Okej. Jakąś taką trawkę. Może się uda wrzucić. Tu jest... Obetniemy. Ciach. Więc sobie weźmiemy tak i gdzieś tutaj ją włożymy. Sztuczną traweczkę. No, trochę wysoka będzie. No, trochę za wysoka. Więc można jeszcze te liście bardziej spróbować jakoś tam obniżyć, żeby się to jakoś chciało zamknąć. Dobra. Jednak ten pojemnik. Taki. Dobra, tak. Nie no. Mm, za wysokie. Okej. Okay. O, dobra. To będzie git. Tak? Chyba tak, dobra. O, jest lepiej. Lepiej, no. Będę musiał jakoś to... Ciul. Ciul, zobaczymy. Mm. Jakiś taki badyl do wspinaczki. I co? Jeszcze tu mamy O, i jeszcze takie grubsze. Jedno można tutaj wrzucić. Takie coś. No dobra. Nie wygląda dramatycznie. Zobaczymy, jak to się będzie spisywać. No i teraz trzeba Poecilotheria metallica z tego to pudełka przerzucić tutaj. Więc tak, pająk jest trochę już większy. Sobie wezmę jakieś, przygotowałem pojemnika z, e, na wypadek ucieczki sobie, więc pudełko na wszelki wypadek. I teraz tak, jeszcze penseta się może przydać. Okej. Okay. Jak wygląda? Hm. Wezmę te patyki, stąd wyciągnę. Będzie mi wygodniej. Cały czas. Dobra. Bardziej leciała w tamtą stronę, nie na mnie, niekoniecznie. Okej. Eee, Okej. Jeszcze to.
Dobra. Pająk jest sobie troszkę nie w tym miejscu, bo jest na dole. Ok. O! Nawet ładnie sama sobie weszła. Tak, no to szybko sobie tutaj ciach. No i tak wygląda sobie pojemnik z ptasznikiem. Przełożona z takiego pudełka. Tutaj co prawda ten pojemnik raczej jest lepszy pod kątem przestrzeni wzwyż niż wszerz, no ale jest też ciut szerszy, jeśli chodzi o samo denko, więc powinno być lepiej. Więcej na pewno jest przestrzeni. E, więc tak wygląda sobie. Zaraz zrobimy jakieś może zbliżenia.